Witajcie. Technologia rozwija się w zastraszającym tempie. Już teraz mieszkania odkurzają nam roboty, samoucząca się sztuczna inteligencja kontroluje ruch uliczny w miastach, a z użyciem telefonów możemy zrobić rzeczy, które do niedawna zarezerwowane były dla komputerów. I co? I nikogo to nie dziwi. Widać to dobrze w samym transporcie, no i oczywiście na naszym kanale. Mamy już odcinki o inteligentnych tachografach, mówiliśmy też o automatycznych systemach działających w ciężarówkach, które zwiększają bezpieczeństwo i ułatwiają pracę kierowców. A ostatnio ukazały się u nas też filmy o tym, jak połączyć technologię i ekologię, by zmniejszyć emisję szkodliwych substancji do atmosfery. Smart przedmioty, internet rzeczy i inne tego typu nowoczesne rozwiązania funkcjonują na porządku dziennym i w zasadzie każdy ma z nimi styczność. Chociaż nadal, przynajmniej u mnie, te nowe technologie generują wiele pytań. Na przykład, co takiego może robić inteligentna opona? Odpowiedzi poszukamy z firmą Continental. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Oponiarskimi tematami zajmowaliśmy się na początku istnienia kanału i już wtedy cieszyły się Waszym zainteresowaniem. Nic dziwnego, o takich zagadnieniach można byłoby mówić godzinami. Więc jeśli to lubicie i interesuje Was na przykład, jak zbudowana jest opona do ciężarówki, zapraszam do opisu pod filmem, podlinkowałem te tematy. Jak zwykle zachęcam również do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych i strefy kierowcy. W opisie znajdziecie link od Continental, który przekieruje Was do miejsca w sieci, gdzie poruszony dzisiaj temat jest jeszcze bardziej szczegółowo przedstawiony. No i oczywiście zostawcie suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zanim odpowiem na pytanie postawione we wstępie, muszę nakreślić temat trochę szerzej i opowiedzieć o bardzo ważnym czynniku wpływającym na funkcjonowanie opony, czyli o ciśnieniu panującym w jej wnętrzu. To w zasadzie jedna z najważniejszych wartości, którą należy kontrolować, szczególnie w pojazdach ciężarowych. Przyjmuje się, że odpowiednim ciśnieniem w oponie ciężarówki jest dziewięć barów. Oczywiście wartość ta może nieznacznie się różnić w zależności od producenta opony czy obciążenia, ale my będziemy posługiwać się właśnie tym standardem. Te dziewięć barów po prostu umożliwia oponie pracę w optymalnych warunkach. Niestety jednak nie zawsze udaje się utrzymywać tę wartość, szczególnie w takich zestawach, gdzie do sprawdzenia jest dwanaście opon, a to należy jeszcze pomnożyć przez liczbę zestawów w firmie. Czym może owocować zaniedbanie w tej materii? Oczywiście chronicznym niedopompowaniem opon. Dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z firmą Continental, co ma wiele zalet. Ale główną jest fakt, że ich specjaliści od opon ciężarowych podzielili się z nami swoją wiedzą. Z danych zebranych w firmach, gdzie Continental rozpoczynał optymalizację zużycia opon, wynika, że pojazdy ciężarowe jeżdżą z oponami, których ciśnienie jest średnio o dwanaście do trzynastu procent za niskie. Z kolei bardzo rzadko zdarzają się ubytki ekstremalne, na przykład poniżej pięćdziesięciu procent wymaganego ciśnienia w oponach. Dlaczego tak jest? Można próbować tłumaczyć to tym, że bardzo trudno jest zaobserwować niewielki ubytek ciśnienia w oponie pojazdu ciężarowego. Po prostu nie widać tego gołym okiem. Popatrzcie na tę naczepę.
Od prawej mamy idealne dziewięć barów, a pozostałe dwie opony mają zbyt niskie ciśnienie. Ta po środku ma osiem barów, z kolei ta po lewej siedem. Gołym okiem różnicy nie zauważycie i to generuje kłopot. Bo pomimo braku ewidentnej wizualnej różnicy pomiędzy tymi trzema oponami, dwie z nich są niedopompowane, a negatywne skutki ich długotrwałej eksploatacji mogą być naprawdę różnorodne. Każdy kierowca zawodowy powinien zdawać sobie sprawę, że zbyt niskie ciśnienie ma wpływ na zwiększone zużycie opony, z czym bezpośrednio wiąże się wzrost jej temperatury, który w dłuższej perspektywie może doprowadzić nawet do wystrzału. Ponadto niedopompowane koła w zestawie zwiększają spalanie. Każda opona jest tak zaprojektowana, żeby tylko określona część jej powierzchni miała kontakt z podłożem. Przy niedopompowaniu mocniej zaczynają pracować barki opony oraz zewnętrzne części bieżnika. Wtedy następuje szybsze zużycie i taka opona traci swoje właściwości. Testy laboratoryjne przeprowadzone przez Continental pokazały, że opona niedopompowana o dziesięć do piętnastu procent zużywa się o dziesięć procent szybciej. Trzeba jednak podkreślić, że tego typu testy przeprowadza się w idealnych warunkach, na torze. Pomimo tego opony zużywały się szybciej. W prawdziwej jeździe, na dziurawych drogach, na wzniesieniach oraz z częstym hamowaniem i tak dalej, zużycie niedopompowanych opon może być jeszcze większe. Warto sobie też uświadomić, że to zwiększone zużycie dotyczy każdej opony, a w takim zestawie jest ich dwanaście. U nas w Omedze Pilzno podobnych zestawów jeździ ponad pięćset. Łatwo to wszystko policzyć. Wpływ niedopompowanych opon na spalanie ciągników siodłowych jest oczywiście negatywny, bo to spalanie ponad wszelką wątpliwość wzrasta. Nie da się jednak łatwo wskazać, jaki ten wzrost będzie w zależności na przykład od liczby niedopompowanych opon oraz wielkości ubytku ciśnienia. Nie zawsze podwyższone spalanie działa intuicyjnie. Przykładowo w zestawie, w którym wszystkie opony prócz jednej mają odpowiednie ciśnienie, spalanie może być wyższe niż w sytuacji, w której na przykład cztery opony są nieznacznie niedopompowane. Trudno wskazać jakąś twardą zależność w tym względzie poza tą jedną, że przy dobrym ciśnieniu na wszystkich kołach spalanie jest optymalne. Tutaj działa taka sama prawidłowość skali problemu, jaką podkreśliłem przy kwestii zużycia. Biorąc pod uwagę kilkaset zestawów w taborze, koszty nawet minimalnie zwiększonego spalania są ogromne. Na temperaturę opony wpływają prędkość jazdy, obciążenie zestawu oraz ciśnienie. Stała jazda z mocno nagrzaną oponą również znacznie zwiększa jej zużycie. A notoryczne przegrzewanie się opony widać naocznie w postaci takich ciemnych pasków na boku. Guma pod wpływem temperatury staje się po prostu bardziej miękka i nie ma już swoich koniecznych do dźwigania takiego zestawu właściwości, przez co jest bardziej plastyczna i zaczyna pracować w miejscach, w których pracować nie powinna, a to może naruszyć nawet metalową konstrukcję zbrojenia w jej wnętrzu. To z kolei znacznie obniża bezpieczeństwo i może prowadzić nawet do ekstremalnych zachowań opony. Wystrzał opony z reguły nie dzieje się nagle. Bywa, że jest skutkiem jakiegoś zdarzenia, które stało się wcześniej, ale jego efekty negatywne rozwijają się w czasie. Jednak długotrwała eksploatacja niedopompowanej, ciągle przegrzewającej się opony też może do niego doprowadzić.
Z tych wszystkich powodów stała kontrola ciśnienia i temperatury opon w pojazdach ciężarowych jest ważna. Jednak możecie zadawać sobie pytanie, gdzie w tym wszystkim jest zawarta w tytule odcinka inteligentna opona? Okazuje się, że skrupulatne mierzenie ciśnienia manometrami w dwunastokołowych zestawach nie należy do prostych i szybkich w realizacji zadań. Przede wszystkim zabiera to masę czasu, szczególnie gdy tych zestawów jest pięćset. Sprawdźmy, ile zajmie mi zmierzenie ciśnienia w tym zestawie. Minęło dwanaście minut łącznie ze ściągnięciem dekli, ale pewnie wprawnemu mechanikowi poszłoby o wiele szybciej. Kilka opon wymaga dopompowania. Tak wygląda tradycyjna metoda, ale istnieje nowoczesny, o wiele szybszy sposób, który dzięki Continental będziemy Wam mogli dzisiaj pokazać, czyli wspomniana inteligentna opona. Tak naprawdę to nie opona jest inteligentna, tylko ten niewielki czujnik sparowany z systemem analizującym dane. Urządzenie mocuje się wewnątrz opony na warstwie butylowej. Dzięki niemu mamy stały podgląd nie tylko na ciśnienie, ale także na temperaturę opony. Dzięki temu kierowca może stale z kabiny sprawdzać oba te wskaźniki. Ale to tylko jeden z wariantów wykorzystujących prostą funkcję pomiaru. Ten cały system nazywa się ContiConnect i najważniejszy jest w nim, no właśnie system. Bazuje on na wiedzy i danych gromadzonych od lat przez Continental, dzięki czemu informacje zbierane przez czujniki w oponach są przetwarzane, a kierowca, mechanik albo kierownik floty dostaje takie komunikaty, jakie są dla niego w danym momencie istotne. W pełnej wersji ContiConnect działa tak, że ustawia się na bazie specjalną stację monitorującą, która sczytuje dane z przejeżdżających obok pojazdów ciężarowych wyposażonych w czujniki. Zebrane dane trafiają do systemu, który w ułamkach sekund przetwarza je i prezentuje nam wszystko, co powinniśmy wiedzieć o stanie opon obserwowanego pojazdu. Dostajemy informacje nie tylko o tym, która opona wymaga dopompowania, ale także o ile trzeba ją dopompować. Co najważniejsze, te wskazania są właściwe i precyzyjne od razu po przyjechaniu ciągnika z trasy, czyli z pominięciem przekłamań wynikających ze zwiększonej temperatury eksploatowanej opony. Mierząc ciśnienie manometrem, musimy poczekać, aż opona ostygnie, by móc sprawdzić rzeczywistą wartość. Przy tym systemie nie ma takiej potrzeby, bo przelicza on ciśnienie względem temperatury, a wynik daje równocześnie dla każdej z dwunastu opon. Oszczędność czasu jest znacząca.
Jeśli ContiConnect wykryje nieodpowiednią wartość ciśnienia w oponie, może poinformować nas o tym na kilka różnych sposobów. Choćby przez S M S a wysłanego na przykład do kierowcy, by wiedział, że w jego zestawie jest problem z ciśnieniem. W tym samym czasie kierownik floty dostaje e-maila z tą samą informacją, a na warsztacie na monitorze pojawia się alert z numerem rejestracyjnym ciągnika, którego opony wymagają dopompowania. Do tego jest jeszcze portal, gdzie na przykład kierownik floty może przeglądać stan opon wszystkich pojazdów, które ma pod swoją opieką. Teraz sprawdźmy ten system w praktyce. Mnie zmierzenie ciśnienia we wszystkich oponach zajęło dwanaście minut. Zobaczmy, ile czasu będzie potrzebował ContiConnect, by wykonać to samo zadanie. Sczytywanie danych z czujników zajmuje maksymalnie dwie minuty, bo w takim interwale czasowym czujniki wysyłają informacje do czytnika. W praktyce wystarczy przejechać przez bramę, a dane o ciśnieniu i temperaturze lądują tam, gdzie powinny. I nikt przy tym nie pracuje, a w tym samym czasie dane mogą być zbierane z kilku pojazdów. System ContiConnect już teraz wydaje się sprawiać, że opony w pojazdach ciężarowych wydają się inteligentne. Jednak z tego co wiem, ten system jest rozwojowy i w przyszłości ma mieć jeszcze wiele innych przydatnych w zarządzaniu flotą funkcji.
Jedną z przewag naszego systemu jest umiejscowienie czujnika na czele opony. To daje nam szereg korzyści. Po pierwsze, dane, które otrzymujemy, są bardzo dokładne. Po drugie, mamy pewność, że to są faktycznie dane opony, a nie na przykład felgi, która może się przegrzewać z różnych względów. W przyszłości pozwoli nam to również rozszerzyć funkcjonalność tego czujnika, na przykład o pomiar głębokości albo o wykrywanie nieregularnego zużycia. A kiedy dane z tego czujnika prześlemy do naszych serwerów, tam wykorzystując kompetencje Continental w zakresie opon, jesteśmy w stanie wyciągnąć z tych danych dużo więcej, na przykład wykrywając powolną utratę ciśnienia lub wiedząc, jaki jest stan ciśnienia w oponie bez względu na to, jaka jest jej temperatura. To, co dzisiaj zamontowaliśmy w Omedze, to stacja Yard Reader, która sczytuje te dane w momencie, w którym pojazd przyjeżdża na bazę, ale równolegle zamontowaliśmy również urządzenie, które przez aplikację zainstalowaną w tablecie przekazuje te dane na żywo również wtedy, kiedy kierowca jest w trasie. Już za chwileczkę to urządzenie będzie dostępne również dla wszystkich flot ciężarowych.
Continental wymyślił całkiem przydatne rozwiązanie na inteligentną oponę. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Dajcie znać, jakie oponiarskie tematy chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. Może z pomocą Continental uda się je zrealizować. Dzięki za dzisiaj. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!